Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku Pasjonaci Motoryzacyjni. Dzisiaj przedstawimy Państwu samochód Renault Clio E-Tech z silnikiem hybrydowym i dodatkowo nasz gość opowie o swoich pasjach.
Jestem zainteresowany no, tymi nowymi technologiami teraz, a przede wszystkim elektryką i hybrydem, nie? Aczkolwiek hybryda, jak mi pan powie, to ona jest taka pomiędzy benzyną, a pomiędzy elektrykiem, nie? Tak, nie?
Dokładnie tak, można by było nawet powiedzieć, że jest to połączenie samochodu elektrycznego z samochodem spalinowym, ale teraz podczas jazdy testowej, którą będziemy za chwilę sobie wykonywali, będzie miał Pan okazję na przetestowanie tego systemu, jak to działa.
No właśnie.
Samochód z automatyczną skrzynią biegów. Znana jest jazda automatem?
Tak jest.
Super.
Mam automat.
Bardzo się cieszę. Tu się nic innego nie robi. Jest tylko jedno dodatkowe przełożenie do jazdy w przód. Jest to przełożenie B. Informacja o tym, że samochód został uruchomiony, znajduje się w tym miejscu.
Tak?
On już chodzi.
Mhm. Ready. Gotów, tak?
Jest gotowy, tak? Mamy hamulec ręczny. Zwalniamy hamulec ręczny.
Mhm.
Włączamy bieg do jazdy w przód w pozycji B.
Ach, zaraz w pozycji B.
Na sam koniec.
Zaraz w pozycji B, tak? Aha.
I jedziemy.
No i no słyszymy, słyszymy.
Słyszymy tą ciszę?
No to co to jest? Teraz elektryk?
Teraz jedziemy na prąd. Teraz jedziemy na prądzie.
No właśnie.
Teraz tutaj mamy taką informację, w jaki sposób ten napęd jest realizowany.
Mhm.
Czy będziemy korzystali z silnika spalinowego i będzie przekazywana moc na koło, czy będziemy korzystali z elektryka. Ja spróbuję jeszcze pokazać to też w tym miejscu. Tak teraz będzie wyglądał ten przepływ energii. Teraz jedziemy na prądzie, proszę zobaczyć.
Mhm.
Tak?
U góry tamten akumulator.
Z baterii na koło. Dlatego tym samochodem naprawdę można jeździć.
To co, mogę tylko na B jeździć?
Tak.
Aha. Bez kombinacji.
I wtedy jest ten odzysk energii, czyli to ładowanie tego akumulatora większe, lepsze, bardziej wydajne.
Mhm.
Z pozycją D on też będzie się doładowywał podczas hamowania silnikiem, ale ten odzysk nie będzie tak duży.
Tak?
Odzysk pokazywany jest tutaj w tym miejscu, gdzie jest napis charge. Jak ja teraz zdejmę nogę z gazu, o, widzi pan to?
Ładowanie, charge. Aha, dobra.
W ten sposób to właśnie działa.
Tak.
I to samo można zrobić w pozycji drive'u, ale to ładowanie będzie troszeczkę mniej wydajne.
Dobra, to na B będę jeździł.
Na B to bardzo fajnie jest to czuć pod nogą. Zaraz zamienimy się miejscami. Czuć to bardzo fajnie jest pod nogą, jak puścimy nogę z gazu. Teraz silnik spalinowy doładowywuje akumulator.
Tak?
Aha.
I prąd na koła idzie.
O kurczę, jest to skomplikowane, ale w każdym razie najważniejsze, że na początek.
Skomplikowane. Znaczy, my tutaj tak naprawdę nie uczestniczymy w tym, kiedy co działa, gdzie działa, jak działa.
No więc właśnie, no właśnie.
Więc tak naprawdę nas tylko...
To jest tylko informacja tam, że...
Dokładnie, możemy sobie właśnie na zasadzie podglądu zerkać, co w danym momencie chodzi, tak?
Mhm.
Za chwilę nam się znowu wyłączy silnik spalinowy i będziemy tylko jechali sobie na prądzie.
Przekonałem się, że ten, kto przesiadł się z manualnego na automat, no to już chce tylko automatem jeździć.
To prywatnie też automatem pan jeździ?
Tak, tak.
Tu mamy 140-konną łączną moc.
140 koni akurat.
No i delikatnie na hamulec, żeby pan sobie mógł go zobaczyć, jak to, bo tak, do zera on nie zahamuje, dlatego jest informacja o tym, że można prawie jechać bez użycia hamulca.
Mhm.
Możemy. No i właśnie
No, ale kurczę, ten hamulec mnie to intryguje chyba. Te hamowanie, nie hamulec, tylko hamowanie.
dlatego też jazda samochodem hybrydowym najbardziej opłacalna, czy najbardziej zyskowna możliwość zaoszczędzenia pieniędzy na paliwie jest osiągana w mieście. No.
No, a teraz jedziemy na spotkanie z pasjonatem, społecznikiem wielkim, sołtysem Januszem Drożdżem. Dzisiaj w ramach naszych pasji motorowych odwiedziliśmy naszego znajomego, albo nawet przyjaciela, sołtysa wsi Skrzatusz, pana Janusza Drożdża.
Dzień dobry, witam Was ponownie.
Dzień dobry.
Pamiętam, jak bodajże z 2 lata temu żeśmy się spotkali faktycznie w innych oczywiście okolicznościach. To pamiętam, że obiecaliście, no kiedyś tu przyjedziecie. No faktycznie dziękuję, jesteście. Wcześniej pytałeś, skąd się wziął sołtys, jak człowiek do tego dorasta, żeby zostać sołtysem. No sołtysem mi się wydaje chyba jako młody, jako dziecko człowiek jest stąd, musisz dać się poznać ludziom, musisz po prostu być takim człowiekiem, wiesz, który chodzi na zakupy do kościoła, widzą cię koło domu, widzą jak udzielasz się społecznie. Sołtysem jestem od roku 2019, chyba od 28 lutego. No, wystartowałem w tych wyborach na sołtysa. Początkowo było kilku kandydatów, potem ci kandydaci się wykruszali, ale Bo dlaczego w ogóle człowiek wystartował do takiej funkcji? Mi się wydaje, że tak jak każdy mężczyzna, tak samo i ja, każdy lubi się sprawdzać, a dlatego, że działam dużo społecznie w Stowarzyszeniu Przyjazna Wieś i mówię, że zawsze człowiek pomaga innym, więc mówię, sprawdzimy się, może ludzie potrzebują jakichś zmian albo kogoś takiego, kto będzie się ich bardziej słuchał, może bardziej im pomagał, nie wiem. Po prostu chciałem się dać poznać. Po tych latach wielu, mówię, bo jako nastolatek działaliśmy młodzi w organizacjach i potem ponownie znów jako dorosły człowiek mówię, dlaczego nie? Jeśli człowiek się sprawdzi, ludzie będą chcieli, żeby człowiek działał, no to działa. Wybrali. Jaki jest odbiór mnie, no to muszą już ludzie mówić, prawda? Ja tylko pracuję. Tylko pracuję dla nich. Oczywiście bycie sołtysem, nie myślałem, że to jest tak trudno i chylę czoła tutaj przed wszystkimi sołtysami, którzy do tej pory zarządzali, Skrzatuszem Emila, pan Łaptosz i Janek i jeszcze wcześniejsi, prawda? Jest to bardzo trudna rola, czasami wdzięczna, czasami niewdzięczna. Nie wszystkim się da pomóc, nie wszystko da się od razu załatwić. Telefonów jest mnóstwo, spraw codziennie jest więcej. Ktoś kiedyś powiedział, że sołtys to taki urzędnik, który nie ma biura i ciągle jest gdzieś na ulicy. Zresztą czy w samochodzie, czy na ulicy, wszędzie jesteś sołtysem i czy to jest 6 rano, czy to jest 24, 3 w nocy. Braknie wody, jest sołtys, prądu nie ma, jest sołtys, dziura w drodze, jest sołtys. Taki człowiek, który zawsze nie ma chwili na przykład, że dzwoni telefon i ja nie odbieram, bo patrzę, a dzwoni ktoś na przykład i wiem, że to będzie ciężka sprawa. Taki telefon się odbiera zawsze, prawda, bez względu kto by nie dzwonił. Zresztą mi się wydaje, że mieszkańcy to potwierdzą, że dłużej się na odbiór sołtysa, jeśli jest przy telefonie, nie czeka jak dwa sygnały i sołtys zawsze odbiera. Tak jest z sołtysem, przynajmniej tu. Ale wracając, jest to ciężka praca i naprawdę ci, którzy byli sołtysami, to dla nich duże, duże brawa za to, że byli, że się zgodzili. Jest to ciężki kawałek chleba. Te działania są zauważane przez innych. W tamtym 2019 człowiek został sołtysem Wielkopolski. Dostał specjalną nagrodę od kapituły Głosu Wielkopolskiego. W roku 2020, 2020 sołtys powiatu pilskiego. Się patrzy, to jest, że tak powiem, takiej pracy jest satysfakcja, choćby dla takich chwil, aczkolwiek mówię, człowiek nie pracuje dla chwil, dla medali, dla wyróżnień, bo pracujemy dlatego, żeby komuś było lepiej.
Żeby mógł mieć tą pierwszą pomoc właśnie, czy nawet wygadać się. Dużo jest takich sytuacji, gdzie dzwoni się do sołtysa, żeby po prostu sołtys przyjechał tylko na kawę, powiedział o czymś, nie wiem, różne rzeczy się zdarzają, to się zatka kanalizacja, trzeba, ja mówię, to jest taka, byliście tutaj wcześniej, ktoś chce kupić samochód, konsultacja, to sołtysem, dokładnie.
Z sołtysem. <laughs>
Ta pandemia zrobiła to, że nasi księża nie chodzili po kolędzie, więc jak miałem tą sposobność roznoszenia podatku rolnego z gminy, to zawsze jak to trwa na przykład 3 dni, taka operacja, bo to jest kilkaset podatków trzeba donieść do domu, to też taka rola sołtysa, taka kolenda raz w roku.
Mhm.
Ja to bardzo lubię, to w tym roku to trwało ponad tydzień, dlatego że no, zabrakło księdza, jak to mówią, jest i ksiądz, jest i proboszcz, zabrakło księdza, więc starsi mieszkańcy Skrzatusza, aczkolwiek nawet też w moim, no ja też nie jestem ani stary, ani młody, człowiek jest po 50 i każdy potrzebuje tej rozmowy, więc tak, w każdym domu.
Tego kontaktu, nie? Czy to z księdzem, czy z sołtysem, czy z jakimś, powiedzmy, urzędnikiem, nie?
Tak, no, my się śmiejemy i lubię bardzo takie sytuacje, rozmowy z proboszczem, bo proboszcz mówi, lokalna władza, prawda? Ja to się z tego śmieję, bo <laughs> jaka to jest władza? To jest bardziej służba, nie? Dla ludzi, bo władzy nie masz żadnej. Od ciebie, od sołtysa tak naprawdę poza dobrym samopoczuciem się mieszkańców i dobrym życiem wewnątrz wioski, to nie zależy nic, bo człowiek nie wydaje podstawowych decyzji, od tego jest gmina, jest pan wójt, prawda? Jeśli chodzi na przykład o, zapytałeś się o w sumie o środki finansowe, tak?
O przełożenie, jak to jest to twoje zaangażowanie do tego, czy masz jakieś z tego korzyści finansowe, o tak powiem, nie?
Jak o przełożenie, znaczy, aha, jak to wygląda?
Czy pensje, czy ja się nie znam na tym.
Okej, dobrze, jak mnie słucham, to wytłumaczę. Teraz bodajże rok temu chyba jakoś tak się to zmieniło, że wcześniej było to 300 zł, czy tam 280 na miesiąc. Teraz jest 600 i chyba 20 czy tam 25 groszy od dorosłego mieszkańca, czy w ogóle jakoś nie wiem, na dzień dzisiejszy sołtys, który na przykład pracuje średnio tak na rzecz ludzi około, ja tak liczę to około 200 ponad godzin, to jest 680-700 zł, jakoś tak to wychodzi.
Mhm.
Tak mi się wydaje, że do 700 zł, tego nie sprawdzam. No na pół kosztów paliwa na przykład wystarczy, nie? Że tak powiem. Resztę trzeba, ale to nie jest funkcja, żeby się ona zwracała, nie? Ona jest społeczna, znaczy przełożenie, wiadomo, że jest ta dieta sołtysa, ale przełożenie jest na inne.
Inne rzeczy dają człowiekowi po prostu radość. Nie? Pieniądze, jak ktoś to powiedział, pieniądze to nie wszystko i gdybyśmy patrzyli pieniędzmi, to mi się wydaje, że nikt w naszej gminie nie byłby sołtysem, bo wszystko to są pasjonaci, nie? Także społecznicy i też widzę, że sołtysi to oni od zawsze albo byli w klubach sportowych, bo znam takich, albo mieli inne ciągotki i to jest od małego. Już tak widać, że oni się, tak samo jak ja, że to się nie kiełkuje, dlatego o, chcę być sołtysem, prawda? Zresztą ludzie też widzą, że najpierw trzeba, mi się wydaje, coś pokazać, bo wygrać można w Warszawie, w Poznaniu, czy w gminie, w powiecie, można, to się łatwo wygrywa, prawda? Bo nikt cię nie zna, nie? Ale w wiosce to jest najtrudniejszy wybór, bo cię wszyscy znają od urodzenia, nie? To każdy wie, jaki jesteś. Oczywiście nie wszyscy cię muszą kochać w takiej wiosce, bo jak żyjesz tyle lat, to różnie jest, że tak powiem, <laughs> prawda? Ale nie, większość i myślę, że powyżej 90% lubi sołtysa, a jak nie lubicie, to no to cóż, no. Mamy obecnie, jestem prezesem Stowarzyszenia Przyjazna Wieś. Założyliśmy też klub sportowy dla osób niepełnosprawnych, znaczy sekcję sportową Start Skrzatusz, gdzie mamy dwudziestu kilku członków. Mamy też naszą Justynę Franieczek, która jest mistrzynią Polski, zdobyła w tamtym roku 3 złota na 400 metrów, zdobyła też srebro 50 metrów w Gorzowie w pływaniu, brąz w tym roku w Ptaszkowej na Mistrzostwach Polski. Także człowiek zawsze czuł się sportowcem, dlatego może ta pasja sportu i chęć też ciągle, jak widzimy, chęć pomagania tym słabszym.
Muszę powiedzieć, że to, co usłyszałem teraz, no to jestem pod wrażeniem. Pod wrażeniem twoich szerokich zainteresowań. Od tego społecznikostwa, tego podstawowego, do tych innych jeszcze spraw, jak mówisz o Związku Szlachty Polskiej, mówisz o Akademii Grillowania i Wędzenia i tak dalej.
Tak, jest, tak, tak.
Także jestem bardzo, bardzo pod wrażeniem twoich zainteresowań i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Cóż mogę ten, ja też dziękuję za to i świetnie, świetnie, że mogliście tutaj być i po raz kolejny i zapraszam dalej i tak dalej.
Powiedzieć, fajnie się jeździ.
Bardzo mnie, wiesz, intryguje sprawa, jak to się przełącza teraz z silnika na akumulator, znaczy mówię o zasilaniu, nie? No, bardzo mi się podoba ten samochodzik. Nawet nie myślałem, że to jest Clio. Kiedyś, dawno, dawno temu miałem taki samochód, znaczy moja żona miała. No, co najmniej 10 lat temu. Także byłem zadowolony w sumie generalnie.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry. Bardzo dziękujemy panu Krzysztofowi za udostępnienie nam tej jazdy. No, muszę powiedzieć, że fajnie się jechało. No i tak już rozmawialiśmy tu, że te trendy hybrydowe i później za chwilę jeszcze te elektrykowe, no już będą coraz, coraz większe, nie?
Tak.
Mi się wydaje.
Oczywiście, każdy nowy model, który wychodzi, jest zelektryfikowany. Czy to przez właśnie hybrydę różnego rodzaju, bo mamy kilka rodzajów hybryd. Jest hybryda taka mild, miękka, tak jak tu typowa hybryda, jak mamy w Clio, w którym tu panowie jechali. Dwa silniki elektryczne, 140 koni, więc można jeździć na samym elektryku parę kilometrów. Hybryda plug-in, tak jak na przykład ten ma hybrydę plug-in, czyli jeszcze możliwość ładowania z gniazdka tej baterii. Dzięki temu zasięg zwiększa się nawet do 60 km. No i typowy elektryk, którego mamy Zoe, mamy zarejestrowany również takie Zoe, w 100% elektryczny samochód, który na pewno przy najbliższej okazji użyczymy, żeby pojechać znowu w ciekawe miejsce, czy do ciekawej osoby i wypróbować takie auto.
No właśnie.
Cieszę się, że jazda się udała. No, co mi pozostaje życzyć? No, wszystkiego dobrego i pomyślności.